Od początku wiedziałem, że taki wyrok zapadnie. Dołączyłem wiele dokumentacji. Fakt, że to był wycinek, bo to jest w trybie wyborczym, miałem krótko, miałem tak naprawdę 2 dni, żeby dostarczyć dokumenty i udowodnić, że miałem rację. Sąd w dniu dzisiejszym wydał postanowienie oddalić wniosek pozwanych pana Krzysztofa Szczebiota i pana Bujwickiego, którzy pełnili funkcję zastępców burmistrzów w Sokółce. W związku z powyższym całe uzasadnienie, które sąd wskazał i winę wyżej wymienionych została wskazana w uzasadnieniu. 15 minut sąd merytorycznie się odniósł do faktów, do dokumentów, do nagrań, do ich wypowiedzi, do zeznań wyżej wymienionych i w moim przekonaniu jest to pokazanie pierwszej drogi, że można walczyć, trzeba walczyć i trzeba pokazywać prawdę. Dziękuję.
Mhm, jeszcze chciałbym tak dopytać, bo pan słyszał, że będzie zażalenie w tej sprawie.
Tak, każdy ma prawo się odwoływać. Jeżeli takie odwołanie wpłynie, odniesiemy się tego, powołamy kolejnych świadków. Mam nadzieję, że tak jak sąd wykazał, bezsprzeczne jest to, że miałem rację. Myślę tyle. Kandydaci z Komitetu Wyborczego Prawo i Sprawiedliwość oraz z Komitetu Dialog i Współpraca zarzucili mojej osobie również dla Komitetu Kukiz 15, że rozpowszechniam nieprawdziwe informacje. Sąd wyraźnie wskazał, że kandydaci, kandydując z wyżej wymienionych tutaj komitetów wyborczych, nie mieli racji. My jako Kukiz 15 będziemy dążyć, żeby każda informacja była jawna, klarowna i przejrzysta. I działalność wszystkich organów powinna tak wyglądać.